Ja z tą skrzynką to wyglądam jak sprzedawca tych mandarynek. <laughs> Owoców, no właśnie. Ja cię kręcę. <laughs> Starczy, dobra. Akcja! Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień, kolejna część naszych rozważań, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, Ty przez świętego Tomasza z Akwinu przypominasz nam, że tylko Ty możesz wystarczyć do zaspokojenia naszych pragnień. My często kochamy drugich podług ich pozornej wartości, a tylko Ty według ich wartości rzeczywistej. Daj nam kochać tak, jak Ty kochasz do końca. I daj nam budzić do miłości przez to, że sami będziemy stawali się znakiem miłości w tym świecie. I znowu na innym miejscu mówi Pismo. Będą patrzeć na tego, którego przebodli. Ten dzisiejszy cytat jest szalenie ważny w ogóle dla chrześcijan, e, dlatego że on jest jednym z proroctw starotestamentalnych, które się spełniło w osobie Jezusa Chrystusa. Słyszeliśmy nieco wcześniej o tym, że Jego kości nie będą łamane, że będą patrzeć na tego, którego przebodli. Słyszeliśmy w ogóle u Izajasza dużo szczegółów dotyczących męki Jezusa. Jezus wypełnia wszystkie proroctwa, które są w Starym Testamencie bardzo szczegółowo i dlatego, gdy czytamy Ewangelię, no to widzimy, że zwyczajnie to się dzieje na naszych oczach. Ale ktoś powie, no dobra, jakie to ma przełożenie dla nas, dla ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku? Co to oznacza w kontekście no, tego wszystkiego, co dzieje się w naszym życiu? Dlaczego to jest ważne, to co teraz ksiądz mówi? Moi drodzy, to, co jest istotne, to pragnienie serca Jezusa. Jezus, krótko mówiąc, robił wszystko, żeby budzić serca do miłości. Ksiądz Franciszek Blachnicki mówił, że właśnie w ten sposób dokonuje się przemiana człowieka, wzbudzenie go do tego, żeby on mógł kochać. Jezus robi wszystko, Jezus robi wszystko, żeby człowiek Widział tę miłość. I kiedy Żydzi patrzyli na to, co stało się na drzewie krzyża, to tak naprawdę widzieli nie tylko to, że Jezus wypełnił to proroctwo, ale widzieli także człowieka, który do końca był wierny swojej misji. Bo przecież w Jezusie objawił się Bóg. Widzieli e, i tak mamy do dzisiaj. Do dzisiaj, to trzeba powiedzieć wprost, Jezus z wysokości krzyża po prostu pociąga miłością. Czy budzi serce człowieka do tego, żeby, żeby on zobaczył, jak napisał Jan Paweł drugi, że miłość istnieje. Budzi człowieka no, w ogóle do nowej jakości życia. Jezus budzi człowieka, żeby ten ulitował się nad nim i czy chcemy, czy nie, w ten sposób pociąga miłością do siebie. Myślę, że to jest dla nas szalenie istotnie, szalenie ważna przesłanka z Ewangelii, dlatego że trudno jest pociągać miłością do tego, żeby ktoś uwierzył w Jezusa. Trudno jest, trudno jest zobaczyć, jak to zrobić. I trzeba się nieustannie tego uczyć. To jest oczywiście odwrotność od tego, co jest zakazami, nakazami, najróżniejszymi rzeczami, które próbujemy układać, żeby w jakiś sposób coś osiągnąć. Tylko miłość, ta najgłębsza miłość daje prawdziwą wolność i za taką miłością człowiek tęskni. Dlatego Jezus taką miłość objawia. I tylko taka miłość jest w stanie odpowiedzieć na te wszystkie nasze pytania, problemy, dylematy. Bez tej miłości właściwie wszystko inne traci znaczenie. Nie zapomnę człowieka, który zjecha- jechałem z nim na stopa i, i rozmawialiśmy o takich ważnych rzeczach z codziennego życia. I ten człowiek, kiedy opowiadał mi o swoim życiu, o tym, do czego doszedł, w pewnej chwili powiedział i przyznał się do tego, że właściwie On, dochodząc do tych wszystkich rzeczy, które miały doprowadzić do jakiegoś szczęścia, nie znalazł tego, co jest najistotniejsze. Powiedział mi wprost, że jedzie i szuka, bo, bo tęskni za miłością, której, której nie poznał, pomimo że poznał najróżniejsze ludzkie miłości, najróżniejsze doświadczenia, o tak można było powiedzieć, miłości ludzkiej. I kiedy dzieliłem się z nim swoim doświadczeniem Boga, to byłem zadziwiony, że on w pewnej chwili powiedział: ja spróbuję zwrócić się do Boga pierwszy raz w życiu, szczerze zaprosić Go do mojego życia, żeby pokazał mi tę miłość. Dzisiaj Jezus mnie i Ciebie zaprasza, żebyśmy popatrzyli na tę miłość objawioną na drzewie krzyża. Żebyśmy zobaczyli, że On naprawdę nas pociąga do tej miłości. Dzisiaj Jezus zaprasza mnie i Ciebie do tego, abyśmy z tą miłością wychodzili do innych. I na to z serca Ci błogosławi w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. I zapraszam oczywiście na godzinę dwunastą i osiemnastą. Czy tu jeszcze jakiś, jakiś jeden odcinek?